Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym Maglu Książkowym. Dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem czytelniczym miesiąca marca. W marcu udało mi się książek przeczytać 5. Ja widzę, że to jest chyba taka moja średnia. Te 5 książek na miesiąc to jest wszystko, co udaje mi się przeczytać. No tak to wychodzi, pomijając obowiązki domowe, zawodowe czy inne. I gdzieś te książki, te 5 książek udaje mi się przemycić dla nich jakiś wolny czas i te 5 książek na miesiąc przerobić. Tak więc zapraszam do oglądania filmu, posłuchajcie. Z tych 5 książek, o których mówię, fizycznie mam je przy sobie, fizycznie mam przy sobie tylko 3 książki. Pozostałe rozeszły się w takim sensie, że po prostu je pożyczyłam i to jest jakby wymierny efekt prowadzenia kanału, ponieważ jeśli ktoś usłyszy moją recenzję na moim kanale, to bardzo często spotykam się z tym, że wówczas przeróżne osoby proszą mnie, abym im książkę, o której mówiłam, pożyczyła albo poleciła jeszcze jakieś inne, na przykład tego czy innego wydawnictwa. Z tego powodu bardzo się cieszę, bo to jest dla mnie taki sygnał, że prowadzenie kanału no, nie idzie gdzieś tam sobie w internety i hula nie wiadomo gdzie i gdzieś znika, tylko ono przynosi jakąś korzyść. Dobra, nie mam przy sobie książki Genki Kawamury, a gdyby tak ze świata zniknęły koty, i nie mam wegetarianki. To są książki, które udało mi się przeczytać na początku miesiąca i które to książki bardzo mi się spodobały, aczkolwiek o wegetariance słyszałam przeróżne opinie i wiem, że większości osób ta książka bardzo się nie podoba. Słuchajcie, ona jest trochę dziwna. Wegetarianka Han Kang to historia o dziewczynie, która w wyniku przedziwnych snów przestaje jeść mięso. I tak naprawdę jej wegetarianizm jest tylko takim wstępem do przedziwnych rzeczy, sytuacji i do takiego bagna emocjonalnego, w które ona wciąga poszczególnych członków swojej rodziny i osoby, i wchodzi jakby w relacje z osobami z tej rodziny, no, z którymi pewne rzeczy nie powinny, pewne zdarzenia, pewne sytuacje nie powinny ją łączyć, nie powinny w ogóle mieć miejsca. To tak naprawdę opowieść o chorobie psychicznej, która nie tylko pogrąża osobę, którą dotyczy i którą dotyka, ale Ciągnie za sobą wszystkich członków rodziny, którzy no, chcąc nie chcąc w pewien sposób stają się jakby nie dość, że wplątani w to wszystko, to co po niektórzy czują się jakby odpowiedzialni za ten stan rzeczy. Jeśli lubicie książki takie nieco mroczne, trochę przedziwne, gdzie zachowania bohaterów zaczynają wnikać w jakieś takie głębokie warstwy ludzkiej natury, intymności, seksualności i tego typu rzeczy, no to może Wam się spodobać. Wiem, że nie trafia ta książka do wszystkich i nie wszystkim się podoba. Mnie się podobała. Kolejna książka, którą udało mi się przeczytać w marcu, a jest to książka bardzo cieniutka, A gdyby tak ze świata zniknęły koty Genki Kawamury. To książka z wydawnictwa Bowiem, którą to książkę od wydawnictwa otrzymałam. Za co bardzo dziękuję, bo książka bardzo mi się podobała. To historia trochę śmieszna, trochę smutna, ale na pewno bardzo refleksyjna i dająca do myślenia i odpowiadająca na pytanie, co tak naprawdę w naszym życiu jest ważne. Czy udałoby się nam jako ludziom żyć bez pewnych rzeczy, jak nie wiem, telefon, zegarki, muzyka, filmy, czy wiele, wiele jeszcze innych rzeczy. Czy poradzilibyśmy sobie bez tych rzeczy? Czy rzeczy, które nas otaczają i mają na nas ogromny wpływ, są tak naprawdę nam potrzebne? Czy ich brak pozwoliłby odkryć nam to, co tak naprawdę jest w życiu ważne i pozwolił bardziej otworzyć się na drugiego człowieka. To historia młodego człowieka, który dowiaduje się w pewnym momencie, że jest śmiertelnie chory i że nie zostaje mu dużo tego życia. Ale tutaj na scenę wkracza diabeł, który oferuje mu pewną propozycję, dzięki której nasz główny bohater będzie mógł jeszcze trochę tego życia użyć. Postać diabła bardzo komiczna, prześmieszna, ale przez to taka trochę rozczulająca. Jeśli jesteście zainteresowani książkami, które gdzieś pod tą warstwą opowiadania, które się toczy, historii ludzkich związków, relacji pomiędzy rodziną, partnerami, przyjaciółmi i tak dalej. Jeśli pod tą warstwą No jakby oczekujecie takich bardziej mięsistych, bardziej filozoficznych rozważań, to ta książka jest dla Was. Sięgnijcie po książkę z wydawnictwa bowiem, a gdyby tak ze świata zniknęły koty. To taka dobra odskocznia od codzienności i chwila refleksji. Kolejna książka z wydawnictwa Pauza, tym razem książka Marii Aubert, Dorośli. Książka, o której mówiłam na poprzednim moim filmie, którymś z ostatnich reading vlogów, więc nie będę się teraz nad nią tu specjalnie rozwodziła. To również książka o relacjach pomiędzy siostrami, o potrzebie macierzyństwa, niespełnionej potrzebie macierzyństwa i takiej tęsknocie za tym, aby po prostu posiadać dziecko. Bardzo wzruszająca jest ta historia i no, zresztą jak wiele książek Pauzy, one są tak dobre, tak, na tak niewielu stronach zawierają tak dużo emocji i potrafią no, tak głęboko wejść w te relacje bohaterów i w ich głowę niemalże, no, że zasługują zdecydowanie na to, aby poświęcić im czas i aby je przeczytać. Ja Was odsyłam do filmu, w którym opowiadam o dorosłych. Książka z wydawnictwa Bowiem, którą również otrzymałam do recenzji, która podobała mi się niezmiernie, dlatego że ja historię o II wojnie światowej bardzo lubię. Szczególnie historię o losach Żydów podczas II wojny światowej i po jej zakończeniu. A ta historia bardzo mnie wzruszyła, tym bardziej, że opiera się ona na takiej rozmowie z osobą, która żyje i która swoje przeżycia wojenne, powojenne opowiedziała autorowi. To Dziewczynka z wycinanki Bart Van Essa. Historia bardzo osobista autora, dlatego że i tu nie będę spoilerować, bo to w zasadzie już jest powiedziane na początku tej książki, dlatego że autor tej historii jest związany rodzinnie z osobami, które tą dziewczynkę podczas II wojny przygarnęły, uratowały ją tak naprawdę przed śmiercią. To historia holenderskiej ośmioletniej dziewczynki Lien, która właśnie trafia do takiej rodziny i dzięki niej przeżywa wojnę i no, wszelkie represje, które dotykały Żydów podczas II wojny światowej, ją omijają. Ta dziewczynka przechodzi przez kilka rodzin w czasie swojej tej wojennej tułaczki.
I tam dzieją się różne rzeczy, nie zawsze pozytywne. Ona w pewnym sensie niesie ze sobą traumę takiego dziecka odrzuconego i jak sama mówi o sobie, że wiele z tych osób, które w taki sam sposób przeżyły wojnę jak ona, no jakby borykały się przez całe życie z takim piętnem dziecka niechcianego, czy człowieka, który nie ma swojego miejsca na ziemi. Bart Van Es, brytyjski historyk literatury, który jest z urodzenia Holendrem, on bardzo chce odpowiedzieć na pytanie, sam chce dowiedzieć się tego, dlaczego rodzina, która przygarnęła niespełna 9-letnią Lien, dlaczego w pewnym momencie całkowicie się jej wyrzekła. Jak to się stało? Co musiało takiego się stać, że rodzina, która przygarnia no, tak małe dziecko i otacza ją niesamowitą miłością, opieką i traktuje jak swoje, w pewnym momencie jej życia całkowicie się jej wypiera. Autor drąży ten temat, dowiaduje się wielu rzeczy o swojej rodzinie. Wydawało mu się, że pewne osoby są kryształowe, a nie do końca tak jest. To książka rewelacyjna również z tego względu, że łączy w sobie niejako powieść obyczajową, ale i też reportaż. Autor odwiedza miejsca, w których mała Lien znajdowała się jako dziewczynka. Wraca do tych miejsc, rozmawia z ludźmi, którzy pamiętają postać małej Lien i które, okazuje się, mają bardzo dużo do powiedzenia na jej temat. Książka ma dodatkowo również sporo zdjęć ze zbiorów prywatnych Lien, które to zdjęcia jej zostały, no i są w zasadzie jedyną pamiątką łączącą ją z tą rodziną wojenną, rodziną czasów wojny. Polecam Wam tą historię, jeśli lubicie tego typu historie, które nie są gdzieś tam wyssanymi z palca opowieściami, trochę podkoloryzowanymi, czy obyczajówkami jakby na kanwie jakiegoś opowiadania, ale są taką historią z krwi i kości o prawdziwym dziecku, które do dnia dzisiejszego, już jako dorosła kobieta, wciąż niesie w sobie tą, tak jak powiedziałam, traumę i takie poczucie, że no okej, wojnę przeżyło, ale czy było szczęśliwe? Ona całe życie tęskniła za swoimi rodzicami. Ona w pewnym momencie zdała sobie sprawę, że ich już nigdy w życiu nie zobaczy. Oczywiście cała jej rodzina zginęła w obozie w Auschwitz.
No, jakoś życie trzeba było sobie ułożyć i oczywiście tak też się stało w przypadku tej kobiety. Natomiast pojawienie się Bart Van Essa w jej domu sprawiło, że te wspomnienia odżyły na nowo, ale zdecydowała się o nich opowiedzieć. Polecam. I kolejna książka z wydawnictwa Pauza, Therese Bohman, Utonęła. Rewelacja! Mnie ta książka podobała się tak bardzo, że no cóż mogę Wam powiedzieć. Według mnie to jedna z książek Pauzy, a w zasadzie z tych książek Pauzy, które ja do tej pory przeczytałam, a nie przeczytałam ich wszystkich oczywiście, bo jest ich bardzo dużo. Natomiast spośród tych wszystkich, które już przewinęły się przez moje ręce, to według mnie najbardziej mroczna i taka, powiedziałabym, książka będąca thrillerem psychologicznym. Tutaj mamy motyw manipulacji, motyw znęcania się psychicznego i fizycznego nad kobietą. Tutaj mamy historię dwóch sióstr, które łączy relacja, no niby taka poprawna, ale jednak nie do końca. Młodsza z nich przyjeżdża do tej starszej siostry w odwiedziny, do takiego nieopuszczonego, do starego domu, w którym ta starsza siostra mieszka wraz ze swoim partnerem. I tam zaczynają się dziać rzeczy dziwne. Tam dochodzi do pewnych sytuacji, do których nie powinno dojść. Nie będę Wam mówiła, aczkolwiek w pewnym momencie można się domyślić, o co chodzi, czy co się stanie. Tam w pewnym momencie dochodzi do tragedii i wydawałoby się, że sielankowa atmosfera, piękny dom, stary dom, pełen książek, pełen jakichś takich przedmiotów, które sprawiają, że on jest naprawdę wyjątkowy i jeszcze jest w wyjątkowym miejscu i atmosfera lata i to wszystko jakby powoduje, że ta atmosfera sielanki trwa i trwa, ale no niestety tam głęboko dzieją się rzeczy tak naprawdę no, patologiczne, powiedziałabym. I tutaj autorka pokazuje, że problem znęcania się nad kobietą, nad kobietami istnieje, ma miejsce i cały czas dochodzi do takich sytuacji. No, ja powiem krótko, ta książka wciąga od pierwszej do ostatniej strony. Pomimo, że podejrzewamy pewne rzeczy, Jakby sytuacje, które mają miejsce i rozwiązania, które nam autorka tutaj serwuje, być może trochę zaskakują, ale są tak dobre, tak jeszcze świetnie napisane. Polecam Wam tę książkę, bo ona jest warta przeczytania i warta refleksji nad tym, jak wydawałoby się w bardzo takim nowoczesnym szwedzkim społeczeństwie no, problem tego ucisku wobec kobiet jest wciąż aktualny i przede wszystkim jest. I ma miejsce, dzieją się takie rzeczy. Przeczytajcie książkę Utonęła. Powiem Wam tylko, że jestem dalej przy Niewidzialnym życiu Addie LaRue. Zatrzymałam się w połowie i w tej połowie jestem. 350 strona, także jeszcze trochę mi zostało. Ale to taki mam chwilowy po prostu zastój, więc po prostu idzie jak idzie. Myślę, że o niej Wam opowiem. Za dziś serdecznie Wam dziękuję. Polecam Wam wszystkie poprzednie moje filmy. Subskrybujcie, komentujcie, jeśli chcecie. I do zobaczenia w kolejnym Maglu Książkowym. Cześć!